Cześć, ja nazywam się Andrzej, znacie mnie na pewno z budowy. Dzisiaj ustawiam szafę z Ikei na bardzo krzywej podłodze i postanowiłem właśnie o tym nagrać film. Jak to zrobić, żeby było dobrze, moim zdaniem przynajmniej. Może komuś pomogę. A więc tak wygląda szafa z Ikei. Tu jest krzywo, 3 cm różnicy w poziomie z tamtej strony i tutaj jest najgłębiej, czyli 3 cm w minusie. Do tego mam laser rotacyjny, tu trochę panuje chaos. Przyniosłem sobie z budowy. Do laseru przymocowałem odbiornik laseru i do łaty. I będę tutaj ustawiał do sufitu, bo ponieważ jeszcze tutaj podłogi nie mam, bo nie mogę jej zamontować, bo wcześniej muszę po prostu ustawić ją do pionu, poziomu, jak wolicie. Do pionu i poziomu. Te dwie kwestie są bardzo ważne, jedno i drugie. Do tego mam tutaj gdzieś jakiś imbusik w każdym zestawie. Przy każdej szafie był taki imbusik. On tutaj wchodzi. Tym się za fajnie nie kręci, dlatego używam do podnoszenia jeszcze czegoś takiego. To się nazywa normalnie Viking Arm, czyli ramię Wikinga. Kiedyś miałem takie oryginalne, ale było bardzo drogie i sprzedałem. Chyba 180 euro kosztuje takie oryginalne. Jakbyście chcieli kupić oryginalne Viking Arm. To ma swoją tam markę i jest bardzo drogie. I co, żeby mi się lżej kręciło, to sobie podnoszę po prostu tym ramieniem Wikinga do góry. Pierw podkręcam ręcznie, a później już doregulowuję imbusem. Nie mogę Wam tego pokazać, bo jestem sam. Muszę, wiecie, patrzeć, ile mi brakuje milimetrów i podkręcać i zostawiać ten laser. Żeby było nas dwóch, to mógłby jeden trzymać chociaż laser, a drugi kręcić. Wtedy to poszło w trymiga, ale nie mam takiej możliwości, więc robię tak jak mogę. O, zobaczcie, jaki ból robi IKEA. To jest wada produkcyjna. Do góry. W jednej szafie tak było. Ogólnie szafy fajnie się rozkładają, bo ta część, powiedzmy ściana lewa i prawa jest zespolona od razu z tyłem. Tylko się to rozkłada. Czepia się tutaj ten kawałek płyty z przodu i z tyłu. Po czym ten sufit i już jest w sumie gotowe. Parę rzeczy trzeba tam zrobić, jak widzicie, taki w narożnikach i coś, co trzyma nam tutaj tylną ścianę. No, powiedzmy, że trzyma. Dupy nie urywam, tyle powiem. Bubel robimy to niezłe. Ale cóż, tak jest, to tak robimy. Jak wypoziomuję, pokażę Wam dalej. Czego Wam jeszcze nie powiedziałem ważnego, jak mam taki duży uskok właśnie 3 cm, już Wam pokazuję. W przypadku 3 cm nóżki wprawdzie się wykręcają na 3 cm, ale żeby nam się do końca nie wykręciły, podłożyłem sobie takie właśnie deseczki o grubości jakiegoś tam centymetra.
Jeśli mi to nie wystarczy, podłożę jeszcze takie klocki coś w tym stylu. I będę dokładał jeszcze. Powiedzmy, że tutaj w tym miejscu, gdzie jest najwięcej, jeszcze centymetr będę musiał dołożyć. Więc tak zrobię, że mi się stópki całkiem nie wykręciły. Bo wtedy nam się będzie... W ogóle, żeby nie były za mocno wykręcone, będzie nam się ta szafa galangać na wszystkie strony. Nawet jak ją przykręcimy do ściany. Także ja to tak rozwiązałem. I tak szafa została wypoziomowana z wielkim bólem. Już ledwo skręcałem je skrzynię jedną z drugą, szafki. Jedną z drugą. Zobaczcie teraz, tutaj widzicie, jaki był uskok. I z drugiej strony. Fajnie, nie? Bez laseru bym tutaj padł, jakbym miał to poziomicą. Dodam jeszcze, że jestem sam. Tak, skręcam tą szafę sam, dlatego nikt nie może przytrzymać nic. Muszę wszystko sam robić. I teraz jeszcze będę przykręcał szafę do ściany. Zaraz wam pokażę, co IKEA dała, a czego nie dała. A więc dała tutaj takie podkładki, które tam przychodzą u góry. Ale śrub już nie dali ani kołków. Kołki i śruby muszę sam załatwić. Niestety. I jeszcze wam pokażę, jak kiedyś murowali, jak budowali w Niemczech. Szafa jest teraz idealnie w pionie, zobaczcie. Tutaj i na dole. No jest przynajmniej 1,5 cm różnicy. Na podłodze 3 cm różnicy. Także Niemcy też krzywo kiedyś murowali. I tak dzisiejszego wieczoru wypoziomowałem szafę i założyłem podłogi też w szafie. Tak to wygląda, nie wszędzie pasuje, nie wiem dlaczego. Zobaczcie, tutaj ma ładny kąt, a zaraz obok już nie. Nie wiem czemu. Czy jest krzywo docięte, czy ja coś zrobiłem źle. Ale nie wydaje mi się, bo górą też pasuje. Niemożliwe, żeby tak było nagle dołem trochę krzywo. Tak to wygląda. I teraz jestem przy składaniu szuflad z Ikei. Tutaj było bardzo proste, to akurat nic trudnego. Oczywiście tak trzeba przykręcić, zwracać uwagę, Gdzie przykręcić tą pierwszą śrubę, która jest skręcone obydwa boki szafy. Żeby nie była za nisko, bo gdzieś w tym miejscu przyjdą zawiasy. I to jest na rysunku już pokazane, że na piątym otworze od dołu i na piątym otworze od góry trzeba przykręcić tą szafę, skręcić ze sobą, z drugą stroną. I tutaj mamy jeszcze taką jedną nowość z Ikei, że nie skręcamy w szufladzie. Tu mamy już teraz taką, powiedzmy, zwykłą szufladę. To jest z szybką. Najpierw wkładamy ten spód, bo tutaj trzeba tak założyć to pod kątem. Zobaczcie, to jest taki frez. Oczywiście to jest wszystko w instrukcji. Ale jak ktoś będzie to składał pochopnie i będzie myślał, że jest jak zwykle, no to nie jest. I to wkładamy to, to się zazębia automatycznie. Teraz przybijemy tutaj te plastikowe kołki. Gdzie one są? Tutaj. Nie mam nic do trzymania kamery. Te kołki i już szuflada jest złożona. Ale dla odmiany właśnie, co mnie zaskoczyło, pierw wkładamy ten spód szuflady, a dopiero boki. To taka nowość. W Ikei oczywiście. Co mi się tutaj spodobało, to tutaj te prowadnice szuflad. Zobaczcie, jakie grube są. Całkiem gruby, gruby po prostu metal został użyty, takie konkretne. Jak wziąłem to w rękę, to czuję, że coś to jest. W porównaniu ze skrzyniami to naprawdę <laughs> bardzo stabilne. Nie pasuje to razem ze sobą. To jest bardzo konkretne, a to bardzo lipne. Zobaczcie, jak to chodzi. To jest ta boczna ściana, która nie jest już skręcona z inną ścianą, więc tutaj zobaczcie. Oczywiście przyjdą regały, będzie to trochę lepiej wyglądało, ale mimo wszystko. Jeśli chodzi o prowadnicę szuflad, to naprawdę fajnie. Fajnie to wszystko chodzi. Nie wiem jak długo, ale póki co chodzi. Pierwsza szuflada gotowa. Nawet się zamyka, nawet z domykaniem, ale trzeba trochę dopchnąć. Może czasem się wyrobi. Teraz doszła? Nie tak całkiem. Nie wiem, ale tutaj są takie dziwne blaszki pod spodem. I to musiałem zamontować z takim plastikiem. Nie wiem po co to jest, ale jest. Więc założyłem. Jakieś zabezpieczenie. Jeśli nie macie pewności, na przykład przy rozpakowywaniu opakowania, żeby nie przeciąć, nie uszkodzić szuflady na przykład, ja zaopatrzyłem się też w taką szpachelkę. Znaczy już ją miałem wcześniej. I można tutaj spokojnie też wjechać. Ona nie jest ostra, nie uszkodzi nam ani szuflady, ani też podłogi. Bo rękoma to jest ciężko to rozpakować, tak szczerze Wam powiem. Jest to dość mocno sklejone. A taka szpachelka się dobrze sprawdza.
I tak już jakiś czas później. Trochę już mi ubyło z mojej kubki. Z kartonami i z regałami. Teraz już idzie z górki. Najtrudniejsze to Wam powiem, że było wypoziomowanie tej krzywizny. A tak to szafy się składa w sumie całkiem spoko. To jest IKEA. Jeśli się patrzy na instrukcję obsługi, to nie sposób coś schrzanić. Także jak ktoś nigdy tego nie robił, to niech krok po kroku robi, a na pewno Wam to wyjdzie. Bo IKEA jednak ma, muszę powiedzieć, dobry system. Z tych wszystkich mebli, które w życiu składałem, to najłatwiej mi się <laughs> składa IKEA. Także musi to być jednak łatwiejsze niż u innych producentów. I tak, złożymy sobie teraz jedną szufladę razem. To na razie na bok, to na chwileczkę na bok. Papiery niepotrzebne. Muszę kiedyś to posprzątać, jak już skończę szafę składać. Te wszystkie kartony, to nie wszystko. Na balkonie jeszcze jest ich sporo. Otwieramy paczuszkę. Wysypujemy wszystko. I zaczynamy od przedniej części szuflady. Wkładam od razu kołki, bo zapominam ich wkładać. A później muszę jeszcze raz to rozkręcać. Wkrętarka. Nawet zakrętarka. Jest na najsłabszej mocy i powiem, że spoko działa. Nie przekręciłem ani jednej śruby. Kolejny. I teraz właśnie co nowego widziałem w IKEA, to, że spód szuflady się wkłada na początku. O, zobaczcie, tu jest taki skos i tym trzeba wjechać. Tak, w ten sposób wypośrodkować. Tutaj mamy otwory, tak żeby było mniej więcej na środku. Teraz bierzemy bok, jeden z boków. Ten bok akurat jest z tej strony. Wkładam drugi bok. To już moja w sumie ostatnia szuflada, dlatego teraz nagrywam. Trochę trzeba dosunąć. Nawet młotka do tego nie trzeba używać. Teraz te śruby co zawsze. Czasami są metalowe, z jakiegoś aluminium, a czasami są plastikowe.
Na upartego można by było jeszcze klejem posmarować te kołki, żeby było jeszcze lepiej, ale czy ja wiem? Jak producent tego nie przewidział, to może nie trzeba. Może kiedyś trzeba będzie rozebrać taką szufladę i na przykład czoło szuflady wymienić, bo się szybka nam zbije. Byśmy musieli dokupić, chociaż nie wiem, czy jest możliwość w ogóle dokupienia. Pewnie trzeba kupić całą szufladę. Także chyba to nie jest potrzebne. I tak, teraz nakładamy tylną część szuflady. Też pod skosem. Małe szuflady się o wiele lepiej składa jak te duże. Plastikowe kołki. Trochę mi to amortyzuje, już za dużo kartonów mam pod spodem. Ale Instwing dociągnie wszystko. Kiedyś dostałem w prezencie od mojego starszego brata. Przywiózł mi z Norwegii. Super motek. Mam go już pewnie więcej niż 10 lat. Ok, szufladę mamy w sumie gotową. Odstawię szufladę. Teraz biorę te wkręty grube i założymy prowadnicę. Prowadnicę już widzieliście, <clears throat> całkiem konkretne. Worek trzeba rozciąć. Jedno musiałem naprawić, bo ten siłowniczek wyskoczył. O, to jest tak włożone, gdzieś tam się, wiecie, w trakcie transportu gdzieś wyleciał ten tłoczek tutaj, który jest hamulcem chyba. A raczej na pewno. I tak to jest lewa strona. Musimy uważać, żeby nie podrapać szuflady oczywiście. Lewa. I zakrętarka. Dobrze, jak macie namagnesowane końcówki. Ułatwiają pracę. No chodź na swoje miejsce. I drugi. A zobaczcie, tutaj otwory nie pasują mi tak, jak powinny. Widzicie? Coś tutaj jest schrzanione. Ale to już nie pierwsza rzecz, która mi tutaj nie pasuje. Lekko jest otwór przesunięty. Tylko teraz w prowadnicy raczej nie. Prawdopodobnie tutaj. Później sobie zmierzę i zobaczę, czy na pewno tak jest. Ale coś tutaj nie pasi. Muszę trochę kamerę dogrzać. O właśnie. Teraz będzie coś widać.
W pierwszej kolejności ten środkowy. O, widzicie? A tutaj już pasuje nam otwór elegancko. Mam nadzieję, że wszystko będzie się domykało jak należy, że to jest tylko jakieś tam 2 mm. Dobra, teraz wyciągam zakrętarkę. Biorę szufladę. Aha, jeszcze tutaj są zabezpieczenia. Najpierw trzeba to włożyć. Zabezpieczenia wyglądają tak. W ten sposób i w ten sposób. To mnie trochę zaszkodziło, jakieś trochę dziwne jest zabezpieczenie. Już widziałem inne. I to chyba nawet z Ikei i bardziej mi się podobało niż to. Dobra, weszło, nie weszło. No idź na swoje miejsce. Teraz. Jest, weszła. Chyba tak. I teraz jeszcze te plastikowe zabezpieczenia tutaj w otwór wkładamy. Pokażę Wam za chwilę, jak już ściągnę kamerę. I przekręcamy. Jak później będziemy ściągać, tylko ten plasticzek trzeba na zewnątrz w ten sposób otworzyć. Teraz zamknąć. I z drugiej strony. Czasem wchodzi lekko, a czasami nie. Pewnie też gdzieś jest otwór nie tak nawiercony jak trzeba. I nie zawsze pasuje. O, tam mi weszło tak fajnie, a tu już mam problem. Już nawet młotka sobie używam. O, jest! Wyszło, dobra. I szuflada gotowa z hamulcem. No, zamykają się fajnie, nie mogę powiedzieć. I jeszcze chciałem Wam pokazać to zabezpieczenie od dołu, jak to wygląda. Jakoś tak trochę dziwacznie. Ale ile się tego używa? Prawdopodobnie nie będzie się tego nigdy wyciągać, aż się ta szafa nam kiedyś rozleci. Bo wiecznie ona nie <laughs> będzie tutaj stała, to jest pewne. Taki mamy kwalitet. I jeszcze jedna ważna kwestia to taka, że rozpakować sobie jedne drzwi i sprawdzić, żeby nam regał nie wyszedł na zawiasie. To jest ważne, żebyśmy później musieli tego regału odkręcać i gdzieś w innym miejscu dawać, żebyśmy sobie zaoszczędzili po prostu pracy. Tutaj mi akurat wychodzi góra-dół, widzicie, tutaj mamy 4 zawiasy w sumie na całych drzwiach. Góra-dół to gdzieś tam w rysunku było, że piąty otwór od dołu, piąty od góry, ale o środkowych nic nie zauważyłem przynajmniej. Może gdzieś było, przeoczyłem, nie wiem, mogło tak być, ale po prostu sobie rozpakowałem wcześniej drzwi i sprawdziłem, czy nie wyjdzie mi po prostu zawias na regale, nie, że mi wyjdzie tutaj akurat w tym miejscu zawias, tylko wyżej albo niżej, nie? No, to też takie ważne. Warto o tym pomyśleć, żeby później nie wykręcać. Jest to oczywiście wszystko do zrobienia, ale po co, nie?
I tak jakąś chwilę później zamontowałem też sztangi. Tutaj też. Tutaj coś mam w stylu do wieszania krótszych rzeczy. Szalików na przykład. Też jest na zasadzie szuflady. Taki fajny pomysł. Bo jak będą powieszone tutaj ubrania, u góry na przykład, no to nie będziemy przecież tam kopać pod tymi ubraniami, tylko sobie wyjedziemy fajnie tą szufladką. Także całkiem mądre rozwiązanie, muszę powiedzieć. No tak już się prezentuje szafa z daleka. O, tak właśnie. I z tej strony. Szeroki kąt, ale pokój jest tak mały, że jak będzie pusty, będę miał więcej miejsca. Później jeszcze zostanie mi tutaj kwestia listwy. Bo tutaj mamy cokół cofnięty trochę i coś trzeba będzie wymyśleć, żeby to jakoś wyglądało. Normalnie bym przywalił tutaj listwę, ale cokół jest cofnięty. Będzie szpara. Co zrobić w takim przypadku? Szczerze mówiąc jeszcze nie wiem. Na to jeszcze nie mam pomysłu. Można powiedzieć, że szafa w środku już jest wykończona. Teraz przyszedł moment na mocowanie drzwi. Drzwi fronty mamy w takim kolorze. Tutaj znowu sobie użyję swoich podnośników. Tak zwany Viking Arm. Chociaż Viking Arm ma zastrzeżone chyba swoje prawa i tego nie można nazywać. Nie wiem, jak to się nazywa, <laughs> szczerze mówiąc. Może wiecie, jak się to po polsku nazywa? Tak, muszę teraz zaznaczyć, gdzie przykręcić zawiasy. Bo dokładnie nie wiem. Na pierwszych drzwiach się będę uczył, a kolejne już pójdą jak z płatka. Co mi się w zawiasach podoba, że są masywne. A co mi się nie podoba, że są strasznie tłuste. Za każdym razem muszę ręce wycierać, żeby nie pobrudzić tych drzwi. Przecież jak je wysmaruję tym smarem, czymś tłustym, wazeliną, nie wiem co to jest. W każdym razie kupę czyszczenia będzie ktoś miał. Nie chcielibyśmy tego robić, nie? Także ja przykręcam teraz zawiasy. Zobaczymy za chwilę, jak to wygląda. I pierwsze drzwi zamontowane. Jak mówiłem, zawiasy są całkiem, całkiem. Chociaż kiedyś zakładałem u siebie kuchnię, też składałem z Ikei i to u siebie. I powiem Wam, że tam wszystko było jeszcze łatwiejsze. Tam było wszystko na klik. I łatwiej się jest jeszcze składało niż te tutaj. Tutaj trzeba jeszcze dołożyć ten element na dole i na górze i ten element do zawiasu. Zawiasów jest 4, a tych elementów jest po 2 na każde drzwi.
Tak wygląda i nawet Wam powiem, bez regulacji wszystko wygląda całkiem fajnie. Zobaczcie. Hamuje wszystko ładnie, patrzcie jaka szpara. Tu nic jeszcze nie było regulowane. Tak jak z fabryki wyszło, jest równo. To mnie cieszy. Mam nadzieję, że dalej będzie tak samo. Mam nadzieję, że dalej będzie tak samo i nie wyskoczy mi jakaś niespodzianka. I znowu mam mały problem. A problem jest tego typu, zobaczcie, jak to zaprojektowali. Że lekko nam szura o zawias, co słychać na pewno. I jak zamykam drzwi, zobaczcie, ten zawias jest potężny. No jednak smera tutaj ten koszyk. O i trochę go wysuwa, jak otwieramy. Tutaj to się nie popisali. Wiadomo, to koszyk, można go na siłę, nie wiem, podjąć nawet, ale dlaczego? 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 To było zaprojektowane w IKEA, także jak ten, kto to zakładał, projektował ten kosz na dole, zresztą te kosze chyba się na dole, najrozsądniej jest je na dole zamontować, no ale na dole też jest zawias i coś takiego wyszło. To mi się nie podoba, szczerze mówiąc. Minus, minus, kolejny minus. I teraz pokażę Wam prawie skończoną szafę, bo tylko prawie. Prawie dlatego, że jeszcze klamki muszę przykręcić i założyć oświetlenie. Ale tak to już jest dobrze. Zamknięte drzwi. Drzwi się dobrze zamykają, nie muszę nawet w sumie nic regulować. Powiem Wam, że tak jak oryginalnie były zawiasy, to jestem akurat zaskoczony, że wszystko pasuje. Teraz pokażę Wam jeszcze z otwartymi drzwiami. Drzwi bez klamek długo się otwiera. <laughs> Zobaczcie, całkiem fajnie wygląda. Jak ją zacząłem skręcać, to byłem bardzo negatywnie nastawiony, ale teraz jak już są drzwi, szuflady, półki, trzyma się wszystko. Kolokwialnie mówiąc, kupy. I z tej strony. Także fajnie. Jak już mówiłem, zawiasy całkiem bardzo konkretne. O właśnie, do czegoś Wam się przydam. Przyznam, nie przydam. Przydam, może też przydam, ale przyznam. Te zawiasy, które tu wcześniej przykręciłem, co mówiłem, że mi tutaj wadzi o szufladę, no to była moja wina, bo dobrze nie popatrzyłem, a te zawiasy przyszły po prostu tutaj w drzwiach w narożniku. One się tutaj tak dalej otwierają. Zobaczcie, to są specjalne zawiasy. Dlatego też takie konkreto. Dużo, dużo lepiej wyglądają niż te tutaj na przykład, nie? Chociaż te też wystarczą. 4 zawiasy na takie leciutkie drzwi to nic się nie powinno stać. Jak się nikt nie będzie wieszał, nic się nie stanie. No i właśnie ja się pomyliłem i dlatego one wadziły o ten kosz. I to była moja wina. Dlatego się przyznaję od razu. Bez bicia.
Teraz wszystko ładnie zamkniemy. Drzwi fajnie hamują. Tam trzeba jeszcze takie kropki poprzyklejać silikonowe. No, nie trzaskają. Nawet mocno, żem uderzył i nie trzaskają. Tak samo to z lustrem. Całkiem spoko wygląda, muszę powiedzieć. Oczywiście kolor to kwestia gustu. No ale mi się też nawet podoba taki kolor. Może być trochę ciemno w tym pokoju. Ja wolę jednak jaśniejsze. Ale nieźle. Film skończę dopiero wtedy, kiedy założę klamki, żeby było już na gotowca. I oświetlenie. Oświetlenia nigdy w IKEA nie zakładałem, więc nie wiem, czy będę musiał gdzieś jakieś otwory ekstra jeszcze zrobić, żeby kabel gdzieś przełożyć do gniazdka, nie mam pojęcia. Ale zobaczymy, okaże się w praniu. I tak oto wygląda moja szafa, którą skończyłem już. Szafa już jest skończona. Kabel trzeba tutaj jeszcze tylko, czyli prawie skończona. Przykręciłem cokół, muszę założyć jeszcze zaślepki na śrubki, żeby też były białe. Jak widzicie, jest ze skosa, ale podłoga była tak krzywa, że po prostu nie dało się inaczej. Tak to wygląda, tak obrobiłem listwą. Kupiłem taką w sklepie budowlanym, plastikową, białą. Przynajmniej jest jak cokół. Tutaj miałem taki problem właśnie, że nie wiem, czy będzie widać, o, że tutaj te elementy odstają, ściany, a cokół jest cofnięty i musiałem to jeszcze zasilikonować. Ale powierzchnia jest gładka, także mi całkiem łatwo to poszło. Co tutaj w szafie mamy? W szafie mamy podświetlenie. Automatycznie się zapala, jak otwieramy tą szafę. Tylko w szafie z ubraniami, bo w takim przypadku po prostu nie ma sensu. Gdybym założył tutaj na półce, to tylko by światło oświecało ten jeden regał. I jeszcze tutaj. Zobaczcie, tu też jest oświetlenie w środku. Także całkiem fajnie wyszło. Jestem zadowolony. Także szafa zakończona, ja kasuję i zapraszam do oglądania mojego kolejnego odcinka, czy to z budowy, czy z zbioru grzybów, czy jeszcze czegoś innego. Bo ci, którzy mnie oglądają, wiedzą, że parę tematów poruszam, także o życiu w Niemczech. Także zapraszam do oglądania, trzymajcie się i cześć.